Siemanko.
Siemanko, z tej strony Arek, ze mną są
Ja, czyli Zebra.
Ja, czyli Pirchu.
i nagrywamy Hero Zero!
Dzisiaj, ze względu na ostatnie ucięcie odcinka, ze względu na limit głupi YouTube'a, który daje, yy, nie wiem co, ale daje coś i nie możesz stawiać, nie wiem za co, ale po prostu nie możesz i tam od ileś tam tysięcy widzów, czy coś tam masz nagrywać pełno, coś tam filmiki.
I wszystko przez to, że lubimy placki.
Właśnie, placki. Straszne są placki, naprawdę. Nie wciągajcie się w to, z tego bardzo trudno się wychodzi. A teraz obejrzyjmy sobie piękną walkę band. Teraz sznek.
Tak, ne, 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 ne.
Tyn, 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 ty, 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 ty.
Zebra.
Ciekawe, czy go zjedzie.
Taniec zwycięstwa w tle.
Gdybyście wiedzieli, co on tańczy, to takie jakieś teraz, no tak jakby to. No takie dziwne to.
Troszeczkę.
Tak troszeczkę, no.
No i fajne.
Ciekawe, czy ich zjedziemy w ogóle. My ich, my ich zjechaliśmy?
Nie.
No jasne, że nie. <laughs>
Woda.
Oczywiście, że tak. O, teraz przedstawiciel w...
Przedstawicielstwa, what?
Przedstawiciel, no przedstawiciel. Przedstawiciel w ogóle to jest bardzo dobra prasa, no. Przedstawiciele przedstawicieli, no czemu by nie?
No to takie trochę dziwne.
No przedstawiciele przedstawicieli. No weź mi powiedz, czemu by nie?
Ponieważ baziant.
Baziant. Wszystko wina Baziant.
Ponieważ cię
Ba wszystko wina Bazianta. Baziant lubi plaćki, Baziant lubi plaćki i to jego wina, wina, wina.
Coś to na procent jest.
No, procenty tam, procenty.
Teraz Pirchu wskazuje na monitor. Na nagraniu tego nie widać.
To...
<laughs>
Właśnie. <laughs> W nagraniu tego nie widać.
I zawsze ile Arek musi rozwalić. Typu.
Ja tam nie dam rady tyle pokonać.
Arkadiuszu, ile musisz rozwalić?
Ale fajne staty.
Jakie słabe, jaka słabizna, ha, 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 mam lepsze. Jestem najsłabszy w drużynie. Czy nie?
To
Nieprawda?
Jestem trzeci, jestem trzeci, choć mam mniejszy level, ale mam więcej hu honoru.
killer. Killer.
Czy, czy, czy ich zjedzie?
No jasne, że nie.
Ja go, patrz, takie staty powinieneś mieć na pięćdziesiątym siódmym levelu. Takie staty musisz mieć. Takie staty.
The fuck, ja mam osiemdziesiąt, ja takich nie mam.
Ale musisz mieć na pięćdziesiątym siódmym takie staty, wtedy wiesz, że umiesz grać. Też nie będę takich miał.
Fuck you, game.
Gain.
A ja zobacz, on ci bije po tysiąc.
Gain.
A ja go biję po tyle samo.
Ha, ha, zadałeś mu siedemset czterdzieści. Teraz to przegrasz.
Nie, wygra.
No teraz już przegram.
Też możesz kliknąć pomiń. Ja tak zawsze robię. Nie wiem czemu.
No jo, ale na nagraniu trzeba pokazać.
Eee, tam.
Jak Arek
Kliknij pomiń i powiedz, czy wygraliśmy.
Widzisz?
Pokazujemy, jak ekspimy.
A jak się miał, gdyby Arek jeszcze unik
Unik!
i krytyk i unik.
Unik.
Unik!
<laughs> Gdzie?
<laughs>
Krytyk!
Wiesz, my, my, my
Krytyk!
Unik!
tego...
Unik!
Mm.
Nie!
Buuu. To puścimy wam od razu drugą wa- walkę bandy, gdzie to się sprawdza.
No tu, a ten, no zebra.
Eee, gdzie to jest?
No zebra, co ty robisz?
Gdzie jest ta walka?
Zebra, zebra, co ty robisz?
To wy, to, to, to kliknij, to, to, przedstawicielstwo, jedy, zgłoszenie jedenaście, wygrany. Patrz, patrz jak, patrz. My, jak to nie to?
A to nie to. <laughs> No normalnie.
Sam jesteś nie to.
Ty, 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 ty.
To było to.
To.
To je to. Nie, to nie to.
Nie, to niżej.
To, to je to.
To je to.
To je to, to je Amelinium.
To, to, to tutaj skończyliśmy, jakbyście nie wiedzieli. Patrzcie. A tego to ja nie potwierdziłem. To weź, weź to pomiń.
Ale to Arkanie. No to dobra, pomijamy z nudów, nie?
No weź się trochę pomińcie, bo to jest bez sensu.
Kopytkowy kopytek.
Kopytka rozwaliła, już kopytka nie ma. Ko...
Gdzie jest kuta? <laughs>
Kuta nie podobra, już starczy już.
Polski nie ma ubrań.
No, Polski nie nosi ubrań. Przecież to jest Pol do Polaków się upodobnia.
No właśnie, jeszcze tylko piwo w ręce jest dobrze.
Idealnie.
A to ja też lubię. <laughs>
No, taka z jasności.
Eee, to choć tylko jednego zniszczył.
Oczywiście. Hu, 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 hu.
No a ty tego nie zniszczysz, więc... A ty ani jednego nie zniszczysz, więc się nie odzywaj.
<laughs>
Cioto.
Cioto, jesteś ciota.
Ty jesteś ciucia.
Patrz, Neku mu prawie pół H P zjechała, a ty? Bo cię... Zobacz, jak ci jedzie na dwa strzały.
No i patrz, jakiś ciebie lamus.
No.
<laughs> I zobacz, już cię, już cię ciśnie. I co? Ile mu zabrałeś H P? Mało.
Nie.
E, więcej niż kapi.
Nie.
Nie.
Tak.
Idę dasz.
Już, no, no i, i, i patrz jak go, jak z nim lami.
I ile mu H P zostało? No to jest oszustwo.
No dużo.
No to właśnie dużo. Dwa tysiące. No. Trzeba było lepiej pakować w staty.
Ja.
Zebra, ty nie gadaj, bo ty masz najniższy level.
No, zo pokaż, pokaż moje konto, no pokaż moje, pokaż moje konto, pokaż moje konto, trzydziesty piąty level.
No.
No właśnie.
No.
No i pokaż moje konto. Kiedyś usunąłem sobie konto, bo tak.
E,
Ponieważ bażant.
no bo nie ogarniałeś. <laughs> O, masz te same dresy.
Jak ja nie ogarniam, jak ja nie... Mam dresy, mam dresy, a teraz włącz ten.
Co ja? No ej, gdzie są moje dresy?
No idiot, co ty wiesz, co ty masz w...
Dresy.
Zmieniamy staty.
Gramy dalej.
Dobra, ojej, a teraz włącz, no włącz to, włącz to, co mieliśmy, no.
Jej!
Dziękuję.
To, co mieliśmy włączyć?
Tak, przedstawicielstwo, przedstawicielstwo. I zobaczcie, jak ja tego przedstawiciela sam go zjadę, sam go zjadę, po prostu patrz. Patrz, wtedy miałem jeszcze, nie umiałem pakować w staty, miałem bardzo mało siły. I zobacz, nie.
Bucha.
Uderzę go.
I co? Dałem mu pięćset dwadzieścia osiem H P. I miał na dwie, na dwa hit.
Arek nic, ja też nic.
Oj, do was,
<laughs>
Do nas nie doszło.
no właśnie, do was nawet nie dojdzie. <laughs> Jesteście lamusy, nic, nikogo nie zjedziecie.
Kuta.
Jesteście naprawdę lamusy.
Jaką was ciśnie.
O, kuta, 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 kuta był. Dobra, pomijamy trochę.
No, no nie, no nie pomijaj. Nie pomijaj.
Co ty robisz?
Bawię się. Zmy...
Co ty robisz? Na mojego YouTube'a nie wchodź.
Pobawiliśmy się, zmieniliśmy. Czemu to jest twój YouTube? To jest nasz YouTube. To jest YouTube Hero Zero. Drużyna Hero Zero. Zaprasza do gry.
Ne, ne, ne.
Nyle, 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 nyle.
Mm. Biały murzyn.
On nie jest biały.
Jest przezroczysty.
On ma dwa telefony w ręce. Ej, zauważ, o, patrz, on ma dwa telefony w ręce.
Czekaj, muszę się przyjrzeć. Gdzie?
No tu, w tej ręce. On ma dwa telefony.
A to są na pewno telefony, a nie spinacz?
Nie.
<laughs>
Jedziemy go polski hardcore zjedzie.
O, teraz ubrał coś. Ale jak to przegra?
Lol, polski hardcore go zjedzie.
Nie.
Tak.
Tak.
I dead.
Eee, jakim cudem go zjechał? Cała nasza gildia lubi brać.
<laughs> Jeszcze jedna akcja na kartę, nie?
Dobra, to się zaraz ponudzimy, zrobimy, wstawimy.
Sześć baterii.
Cała nasza gildia lubi placki.
O, masz wiadomość.
No wiadomo. No ej, najdłuższego questa wziął.
Tak, wziąłem najdłuż, najdłuższego krzesła. Zmieniłem nagrywanie, zmieniłem jak to się ułożyło.
Jesteś lamusem.
Nie jestem lamusem.
Może trochę. <laughs> E, o, pryczu.
Mogę wejść na swoje konto?
Nie, nie możesz, bo jeszcze nagrywamy.
Muszę... O, to przestań nagrywać.
Nie, bo jeszcze nagrywamy.
Trzy, dwa, jeden. Do widzenia państwu, na którym się wyłącza nagrywanie.
Nie. Nie wyłączysz nagrywania. Nie!
No czekaj, musimy zobaczyć, jak, jak Arek niszczy boty.
Nie!
Właśnie, pokaż, pokaż, pokaż się, wykaż się w pojedynku, co?
Zaatakuj.
E, <laughs> czekaj, zdejmę broń rzucaną. Spokojnie.
Co, boisz się? Boisz się użyć swojej broni rzucanej, co? Co? Tak jesteś słaby, boisz się użyć swojej broni rzucanej?
No jasne. <laughs> I teraz dla beki atakujemy ostatniego. No ciekawe, nie?
Aha. Zaatakuj Krzynia, no zaatakuj Krzynia, hard.
Randze, wpisz, wpisz zero. Zero, enter.
Mhm. Bo mi coś znalazło.
No i ciebie.
Boże, jeden wpisz. Zero.
Co za ty?
No, zaatakuj, zaatakuj.
To będzie koniec.